Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie zdecydowanie inny niż te poprzednie na moim kanale, a to za sprawą paczki, którą dostałem od cyfrowe.pl. Parę tygodni temu brałem udział w cyfrowej sesji live sponsorowanej przez cyfrowe.pl i newell.pl. Live dotyczył dźwięku. Dla osób najbardziej aktywnych na ich czacie podczas tego live'a czekały małe upominki. Także załapałem się na jeden z tych upominków. A co dostałem? No to już Wam pokazuję. Dobra, mam paczkę. Przyszła do mnie kilka dni temu. Dobrze zapakowano. No i dobra. Przedmiot numer 1.
W tym niewielkim, biało-żółtym opakowaniu, które do mnie przyszło, znalazłem słuchawki dokanałowe superbee model jm26 w kolorze białym i z płaskim kablem, wyposażone w jednoprzyciskowy pilot z mikrofonem oraz 10 mm przetwornik o sprawności 101 dB, który tworzy pasmo przenoszenia od 20 do 20 tysięcy Hz.
Przedmiot numer 2.
Małe, niebiesko-szare pudełko z żółtym akcentem skrywa wysokiej jakości w 100% kompatybilny zamiennik akumulatora Nikon en-el14. Jest to akumulator litowo-jonowy wytwarzający napięcie 7,4 V o pojemności 1150 mAh. Kompatybilny jest z aparatami Nikon serii D3100, 3200 i 5100 oraz Coolpix P7000.
O, i przedmiot numer 3.
Przezroczyste plastikowe opakowanie skrywa filtr tiffen UV haze 1 o średnicy 52 mm. Filtr ten polepsza obraz przez wychwycenie nadmiaru ultrafioletu, pochłania krótką wiązkę widma, co przy zamgleniach pozwala otrzymać bardziej czysty obraz oraz uniknąć przeniebieszczenia kadru. Chroni także obiektyw przed kurzem, zarysowaniami oraz palcowaniem i innymi uszkodzeniami.
Cyfrowe.pl i newell.pl. Dzięki wielkie za nadesłanie mi tych świetnych gadżetów. Być może zrobię recenzję bynajmniej tych dwóch i wrzucę na kanał za jakiś czas. I do zobaczenia niebawem.